Dzień dobry, witam serdecznie. Zaprezentuję Państwu ćwiczenie zatytułowane Wzajemne położenie płaszczyzn. Ćwiczenie to jest pokazem. Mamy do dyspozycji dwie zakładki. Płaszczyzny równoległe oraz płaszczyzny przecinające się. W tym momencie znajdujemy się w zakładce pierwszej. Dwie równoległe płaszczyzny mogą mieć 0 punktów wspólnych lub nieskończenie wiele punktów wspólnych. Pierwszy wariant występuje, gdy jedna z płaszczyzn znajduje się nad drugą. Z kolei drugi wariant występuje, gdy pierwsza płaszczyzna pokrywa się z drugą. W zakładce tej mamy do dyspozycji interpretację geometryczną dwóch płaszczyzn umieszczonych w przestrzeni trójwymiarowej. Rysunkiem możemy manipulować, zmieniając na przykład punkt obserwacji. Aby tego dokonać, zmieniamy położenie tego punktu. Możemy również manipulować odległością pomiędzy płaszczyznami. Do tego służy suwak odległość. Przemieśćmy go. Skrajną sytuacją jest ta, w której jedna z płaszczyzn pokrywa się z drugą. Przejdźmy do drugiej zakładki. Druga zakładka to, jak już mówiłem, płaszczyzny przecinające się. Dwie przecinające się płaszczyzny zawsze wyznaczają pewną prostą. Tym razem rysunek również jest dynamiczny. Możemy zmieniać punkt obserwacji, przemieszczając ten punkt, a także kąt nachylenia jednej płaszczyzny do drugiej. Aby tego dokonać, zmieniamy położenie suwaka kąt nachylenia. Z mojej strony to wszystko. Życzę Państwu dobrego dnia i do usłyszenia.